Słuchaj, podjedź bliżej do tej skorupy.
Akira, ty zamierzasz im pomóc?
Nie tym razem, bo teraz dla odmiany to my ich użyjemy jako przynęty.
To mi się podoba.
Działo gotowe?
Tak jest. Nie wiem, czy o to nam właśnie chodziło, ale dobrze jest.
Wielkie dzięki za pomoc!
Głupie bękarty, co?
Szefowo, to byli Yakitori, prawda?
Tak.